Braty to będzie coming of age o trzech braciach. Filipie, 17-letnim, 20-letnim Bartku i 40-paroletnim ich ojcu.
Ja gram Filipa. Filip dorastał w szczęśliwej, fajnej rodzinie, a teraz musi błyskawicznie dojrzeć i stać się mężczyzną. A to nie jest łatwe w tym wieku. W ogóle to nie jest łatwe, a w tym wieku tym bardziej.
Siemano! Działeczkę?
Ale dobrze, że ma brata starszego Bartka, czyli mnie, który ma 19 lat i wprowadza Filipa w ten świat dojrzałych mężczyzn.
Jest 6 miesięcy po śmierci żony i matki i trójka facetów musi się na nowo odnaleźć w tej rzeczywistości. Najlepiej idzie to młodym, najtrudniej ojcu, a historia jest oglądana oczami najmłodszego bohatera, 17-letniego Filipa, i trochę jest to film opowiedziany jego emocjami, jego spojrzeniem na świat, na to, jak wchodzi w dorosłość.
To będzie film, tak, na pewno z dużymi emocjami, bo zagraliśmy masę tak naprawdę bardzo emocjonalnych scen, ale takich emocjonalnych podskórnie, to znaczy Marcin opowiada to w bardzo ciekawy zresztą, minimalistyczny sposób. To była zresztą moja największa obawa też przy postaci Filipa właśnie, że to jest chłopak, który mało mówi, który głównie obserwuje i przy tak minimalistycznym sposobie opowiadania po prostu cały czas zresztą jest to jakaś moja obawa, że to tak przejdzie przez ekran, ale ten ładunek emocjonalny, zwłaszcza na tych ujęciach, które już nakręciliśmy, jest duży. Tam się wydarzyło między nami naprawdę sporo. Czarek, czyli ojciec, też jest niesamowicie naładowany tą historią, więc granie scen z nim to jest tam zawsze duże przeżycie. Gdzieś nawet takie, które odreagowywałem czasem po ujęciu, czyli na ujęciu gdzieś się to trzymało w sobie, po prostu miało się to, mam nadzieję, że wokół, a potem kiedy ujęcie się skończyło, to trzeba było to naprawdę z siebie zrzucić, bo gdzieś to się tam w nas dzieje przez cały czas.
Poprzedni krótkometrażowy film Chłopcy z motylkami też dotyka jakby tematyki coming of age. Zresztą wszystkie moje poprzednie krótkometrażowe filmy dotykają tej tematyki. No chyba dlatego, że to jest dla mnie arcyciekawy temat do eksploracji. Jest to okres w życiu, kiedy wiele rzeczy się dzieje po raz pierwszy. I młody bohater nie ma narzędzi do tego, żeby się z czymś zmierzyć i po prostu musi się nauczyć czegoś.
No, założyliśmy sobie taki totalny old school, my to nazywamy true school, czyli kręcimy w czerni bieli w formacie 3:2, czyli jest to klasyczny format fotograficzny. Jest to związane z tym, że to jest też trochę historia o moim czasie dorastania i ja wtedy bardzo dużo fotografowałem i chciałem też wrócić wizualnie do tego kodu, który ja pamiętam z czasów, kiedy ja byłem nastolatkiem.
Obaj bardzo lubimy kino klasyczne i na takim kinie postanowiliśmy się wzorować bardziej. Dlatego kamera jest bardzo spokojna i niewiele się rusza. Jest to też podyktowane tym, że główny bohater żyje w swojej głowie, jest bardzo wrażliwy, zamknięty na otoczenie i taką statyczną kamerą też pokazywaliśmy jego wewnętrzny świat, jeszcze trochę niewinny, jeszcze nie znający wszystkich niuansów życia.
Chcę wydobyć w tym filmie emocje i teraz czerń i biel bardzo dużo mi w tym pomaga. Skupiamy się na postaciach, na twarzach, widzimy piękne oczy, czy pięknie widzimy oczy bohaterów i to też jest tak, że jakby od początku pisania tego tekstu ja wiedziałem, że to musi być kino czarno-białe. Jakby nie potrafię tego precyzyjnie, teoretycznie wytłumaczyć. No to jest jakiś rodzaj artystycznej intuicji i takiego zaufania, że czerń i biel nam bardzo w tym pomoże.